Dobry wieczór Państwu. Współczesne społeczeństwa nie mogą żyć bez elektroniki, bez internetu, kart kredytowych i e, szybkich połączeń, co oznacza, że tak naprawdę można te społeczeństwa bardzo łatwo kontrolować. Zarówno społeczeństwa w całości, jak i poszczególnych jego członków. W tej chwili wchodzi w życie technologia pięć G, która umożliwia szybkie łączenie internetowe, szybką komunikację. Kto dostarczy oprogramowania dla pięć G, ten będzie mógł kontrolować dany kraj, który to oprogramowanie zakupi. Dlatego rozpoczęła się zażarta walka między Stanami Zjednoczonymi a Chinami o to, jaką strefę wpływów obejmie firma Huawei dzięki swojemu oprogramowaniu. Zanim się nad tym tematem pochylę, chciałbym, żebyśmy jeszcze rzucili okiem na kierunki ekspansji chińskiej. Mamy trzy zasadnicze kierunki. Z punktu widzenia chińskiego na zachód wiodą dwie drogi. Pierwsza przez Birmę i Morze Południowochińskie, gdzie Chińczycy budują swoje sztuczne wyspy, cieśninę Malaka na Ocean Indyjski, gdzie Chińczycy starają się tak naprawdę tak zakotwiczyć, żeby z tego Oceanu Indyjskiego zrobić coś w rodzaju morza wewnętrznego. Mają wpływy w Birmie, czyli w Myanmar obecnie, Bangladeszu, na terenie oceanu w Sri Lance, w Malediwach i tak naprawdę na całym wybrzeżu Afryki Wschodniej od Dżibuti do Republiki Południowej Afryki. Oczywiście stąd idą wpływy przez Kanał Sueski na Morze Śródziemne. Drugi kierunek, zachodni, to jest oczywiście Azja Środkowa. Tutaj warto zaznaczyć, że Chińczycy bardzo dużo zainwestowali w elity środkowoazjatyckie. Wystarczy podkreślić, że z Kazachstanu w Chinach studiuje trzynaście tysięcy dwieście studentów, z Uzbekistanu pięć tysięcy studentów, a z Kirgistanu jedenaście tysięcy studentów. No to jest olbrzymia armia. Z Tadżykistanu jest tylko kilkuset, ale za to w Tadżykistanie Chińczycy mają już swoją, e, swój, swój pierwszy posterunek wojskowy. Według jednego z ekspertów rosyjskich w ciągu pięciu lat Chińczycy zbudują bazy wojskowe w Azji Środkowej, co Rosjanie będą tolerowali, ponieważ te bazy będą no, chroniły z punktu widzenia rosyjskiego Azję Środkową od wpływów amerykańskich. Czyli tutaj Chińczycy mają e, zablokować Stany Zjednoczone.
Z Azji Środkowej droga wiedzie przez Iran, oczywiście Turcję i Syrię na Morze Śródziemne, a z Morza Śródziemnego przez Bałkany na Europę. Kierunek wschodni, no to oczywiście jest Ameryka Łacińska. Już mówiłem poprzednio o Brazylii, teraz spójrzmy tak sumarycznie. Chińczycy, jak mówiłem, zainwestowali w, w budowy infrastrukturalne, kopalnie, inwestycje bezpośrednie sto trzynaście miliardów dolarów. Przy czym kraje, gdzie dokonują największej inwestycji, to jest Brazylia, Argentyna, Boliwia, Ekwador. W sumie prowadzą w tej chwili sześćdziesiąt dziewięć dużych projektów inwestycyjnych. Ale inwestycje bezpośrednie, fuzje, przejęcia czy joint ventures to nie jest jedyny kierunek. Drugi to są pożyczki. Chiny udzieliły krajom Ameryki Łacińskiej sto czterdzieści miliardów pożyczek. Dwa banki się tym zajmują, Exim, czyli bank eksportowo-importowy chiński oraz Chiński Bank Rozwoju. Strategia chińska, jeżeli chodzi o udzielanie pożyczek, jest taka sama jak niemiecka w wypadku Grecji. Udzielamy pożyczek, a kiedy kredytobiorca nie jest w stanie ich spłacić, no to musi nam oddać pod zarząd na dziewięćdziesiąt dziewięć lat na przykład porty albo linie komunikacyjne. Jeżeli chodzi o duże inwestycje, to Chińczycy inwestują w tamy w Amazonii, w Patagonii, w Argentynie, no i w jedną linię kolejową z portu Rosario do Mendoza w Argentynie. Ale inwestycje chińskie teraz obejmują również sektor finansowy. To ciekawe, jest mniej więcej dwadzieścia instytucji finansowych, które zainwestowali Chińczycy. Co to oznacza? No, że chcą wpłynąć na rynek finansowy Ameryki Łacińskiej. Oprócz tego Chińczycy przyznali sześć tysięcy stypendiów studentom z Ameryki Łacińskiej i otworzyli trzydzieści dziewięć instytutów Konfucjusza, czyli agent wywiadu chińskiego, gdzie uczy się języka chińskiego, znaczy mandaryńskiego, zapoznaje się chętnych z kulturą chińską i tak dalej. Z tych trzydziestu dziewięciu instytutów Konfucjusza dziesięć jest w Brazylii. Handel chiński <clears throat> ma ten negatywny skutek, że po prostu państwa Ameryki Łacińskiej tracą miejsca pracy. To najlepiej widać w wypadku Meksyku. Meksyk stracił trzysta pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, dlatego że towary chińskie wyeliminowały produkcję rodzimą. Ale z drugiej strony Meksyk uzyskał bezpośredniej inwestycji na sumę pięć i pół miliarda dolarów. No i trzeba by było teraz się zastanowić, czy to się opłaca, tak? Czy te inwestycje, których dokonują Chińczycy, Jakoś niwelują straty, jeżeli chodzi o rynek pracy. Jak widzimy teraz na tle tej, tej ekspansji chińskiej, spójrzmy teraz, co się dzieje z firmą Huawei, związaną również z wywiadem chińskim. Otóż współczesne społeczeństwa no, są kontrolowane, mogą być kontrolowane za pomocą internetu, kart kredytowych i tak dalej. I teraz, jeśli Huawei dostarcza oprogramowania do technologii pięć G, tego szybkiego internetu, technologii, która będzie się cały czas na bieżąco zmieniała, to tak naprawdę będzie kontrolowała dany kraj, a zwłaszcza jego łączność. Dlatego Stany Zjednoczone zaznaczyły, że ograniczą współpracę z tymi państwami, które e, nawiążą współpracę z Huawei i w których Huawei będzie budowało e, w sieć pięć G. Co więcej, e, NATO zaznaczyło, że ograniczy komunikację z, tym, z Niemcami, jeśli Niemcy wybiorą Huawei do budowy sieci pięć G. Czyli mamy kolejne zaostrzenie konfliktu na linii amerykańsko-niemieckiej. Również Komisja Europejska ostrzegła przed Huawei. No i e, tak naprawdę jesteśmy w trakcie procesu podziału e, stref wpływów. W tej chwili sytuacja się przedstawia e, tak, że e, Kanada wybrała Nokię, e, Japonia, Australia, Południowa Korea e, zakazały e, budowy sieci pięć G we współpracy z Huawei. Jeżeli chodzi o Europę, sytuacja jest bardziej zróżnicowana. Francja zakazała współpracy France Telecom z Huawei. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, po ostrzeżeniach trwa badanie ewentualnych skutków współpracy z Huawei, co znaczy, że decyzję przesunięto na później. W państwach skandynawskich Norwegia, która początkowo nawiązała współpracę z Huawei, już się z tej współpracy wycofała. Dania wykluczyła Huawei i podpisała umowę z Ericssonem. Włochy, które jak widzieliśmy ostatnio nawiązały bliższą współpracę z Chinami, bo przystąpiły do jedwabnego szlaku, oświadczyły, że w memorandum o wzajemnym porozumieniu sprawa pięć G nie została ujęta. Rzecz w tym, że pierwsze próby z tą technologią pięć G chińską już się we Włoszech rozpoczęły. No jak będzie dalej, to zobaczymy, bo tutaj rząd włoski jest podzielony. Salvini jest przeciwnikiem, Di Maio jest zwolennikiem współpracy z Chinami. Jeżeli chodzi o Niemcy, to jest to jedyny kraj Europy Zachodniej, który nie wykluczył Huawei z przetargu. Czyli przetarg ma się odbyć, Huawei składa swoją ofertę, no i zobaczymy, czy Niemcy wybiorą.
ofertę Huawei, która jest po prostu najtańsza i z punktu widzenia technologicznego bardzo dobra. Jeśli by Niemcy wybrały technologię Huawei, no to oczywiście dalszy powód do konfliktu ze Stanami Zjednoczonymi, ale to oznacza również co innego. To będzie dowodem na to, że współpraca niemiecko-chińska jest coraz bliższa. Jeżeli chodzi o naszą strefę wpływów, sytuacja się przedstawia niejednoznacznie. To znaczy, no, Polska jak zwykle nie wie, co zrobić. W Czechach mamy bardzo silne lobby na rzecz Huawei. Na czele tego lobby stoi tak naprawdę prezydent Zeman, który jest znany z miłości do Rosji, a jak ktoś Rosję kocha, to też Chiny kocha. Prezydent Zeman był już kilka lat temu w Pekinie i, i wtedy podpisano pierwsze umowy. Z tym, że Chińczycy podpisali umowy z prywatną firmą czeską, której właścicielem jest Petr Kellner, lokalny milioner. On ma duże interesy biznesowe w Chinach, ponieważ otworzył tam firmę pożyczek bezbankowych, czyli takie krótkie pożyczki po, pozabankowe i na tym zarabia spore pieniądze. W związku z czym prezydent Zeman i lobby chińskie w Czechach ostrzega, że wykluczenie Huawei z budowy pięć G spowoduje chińskie retorsje. I to zapewne jest przyczyną odłożenia decyzji. Dlatego, że jeżeli chodzi o służby czeskie, one ostrzegły, że nie należy wiązać budowy tej sieci z Huawei. W związku z czym rząd, który z jednej strony boi się retorsji chińskich, a z drugiej strony no, <laughs> kieruje się ostrzeżeniami i naciskami amerykańskimi, całą sprawę odłożył. W tej chwili kwestia jest dyskutowana i po skonsultowaniu ze stu sześćdziesięcioma podmiotami, dopiero, które się tą sprawą zajmują, dopiero Czesi podejmą decyzję. Czyli sprawa została przesunięta na przyszłość. Słowacja podpisała umowę z Ericssonem. W Rumunii jest zdecydowany podział. Rząd chciałby jednak nawiązać współpracę z Huawei, natomiast opozycyjna partia liberalna rozpoczęła działania przeciwko współpracy z Huawei. W Bułgarii tamtejsza firma A jeden rozpoczęła już współpracę z Huawei i pierwsze testy się odbyły, ale decyzji żadnej na razie nie podjęto. Serbia, rzecz jasna, jako kraj prorosyjski oświadczyła, że w żadnym wypadku Huawei nie wykluczy.
z przetargu i najprawdopodobniej podpisze umowy z Huawei. Jeżeli chodzi o Chorwację, Chorwacja podpisuje umowy z Ericssonem. No i tutaj kluczową pozycję zajmują Węgry. Premier Orban był w grudniu ubiegłego roku w Pekinie i Węgry podpisały umowę oficjalną, państwową z Huawei o tym, że Chińczycy zbudują sieć pięć G. Czym oczywiście Węgrzy narazili się Amerykanom, ale to pokazuje, że Węgrzy są takim filarem wpływów chińskich nie tylko w naszym regionie, ale w ogóle w Europie. No bo jeżeli zostanie już uruchomiona ta droga przez Bałkany na Węgry, to stamtąd jedwabny szlak ma prowadzić do Niemiec. No i jak już mówiłem, Niemcy się zdecydują wkrótce, czy Huawei wygra przetarg, czy nie. Jeśli tak, no to Niemcy i Węgry byłyby tymi dwoma forpocztami wpływów chińskich w Europie. Grecja nie podjęła jeszcze decyzji. Z tego, co Państwo widzicie, wygląda na to, że ta strefa Huawei będzie najprawdopodobniej obejmowała Węgry, Serbię, no i raczej Bułgarię. A na zakończenie powrócę do tematu ukraińskiego. <clears throat> Pamiętacie Państwo o związkach komika z Ihorem Kołomojskim. Teraz wiemy, jaka jest cena Ihora Kołomojskiego. On oświadczył, że jemu wystarczą dwa miliardy dolarów, bo na tyle oblicza swoje straty. Jeżeli teraz weźmiemy pod uwagę, że przed nacjonalizacją Prywat Banku Kołomojskiego wypompował on z tego banku dwa miliardy, samego Zełenskiego zainwestował jakieś czterdzieści pięćdziesiąt milionów, no i teraz miałby dostać dwa miliardy za porzucenie Zełenskiego, no to widzimy, że jest to niespotykanie wysoka stopa zysku. To się po prostu opłaca. I tu jeszcze raz się potwierdza, że na te układy i politykę trzeba patrzeć przede wszystkim przez pryzmat prywaty. Otóż Ihor Kołomojski, który, jak już mówiłem, finansował bataliony ochotnicze, mniej więcej rok temu rozpoczął zmianę kursu. Najpierw bardzo delikatnie, ale generalnie zmiana kursu na prorosyjski doprowadziła do tego, że w tej chwili twierdzi, że z Donbasem się trzeba porozumieć, w Donbasie żadnych Rosjan nie ma, w sensie interwencji rosyjskiej, więc widzimy, że prywata może prowadzić w różnych kierunkach i to sprzecznych, i to tę samą osobę. Rzecz jasna, wycofanie się Kołomojskiego z popierania Zełenskiego sprawy nie zmieni, ponieważ <clears throat> koło Zełenskiego już popierają Rosjanie. Amerykanie zainterweniowali za późno, bo tydzień temu sobie przypomnieli, że prowadzą śledztwo i sprawę karną przeciwko Ihorowi Kołomojskiemu za rozmaite przekręty finansowe. Ale jest to już za późno na interwencję. Także tak naprawdę <clears throat> wszystko rozstrzygnie się po drugiej turze. Niewykluczone, że wybory mogą zostać ogłoszone na przykład nieważne. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Ale wybór Zełenskiego będzie na pewno dla nas niekorzystny. Przy czym jak bardzo wyborcy Zełenskiego nie rozumieją swoich czynów, świadczy fakt, że pięćdziesiąt pięć procent zwolenników Zełenskiego chce przystąpienia Ukrainy do NATO, a trzydzieści pięć procent przeciwko. pięćdziesiąt pięć procent jest za zerwaniem z Rosją, a czterdzieści jeden procent za zbliżeniem z Rosją. To nie czynniki polityczne decydują o wyborze Zełenskiego, tylko jak już mówiłem, rozczarowanie i chęć zemsty na Poroszence za to, że nie dotrzymał obietnic i nie zreformował państwa. Dziękuję bardzo.